Witam Was serdecznie w kolejnym filmie. Jak mogliście domyślić się po tytule, dzisiaj będzie film dotyczący tego, jak oświetlić naszego psa w ciemne już wieczory. Jest na to kilka sposobów, które Wam pokażę. Pierwszym z nich są tego typu przywieszki do obroży. Są zarówno duże, jak i małe dla mniejszych psów. I są one w różnych kolorach. Ta na przykład jest w kolorze czerwonym. Tutaj mamy z tyłu przycisk, za pomocą którego włączamy takie światełko i może ona świecić światłem ciągłym lub też takim pulsującym. I tak jak mówiłam, jest kilka kolorów. Tutaj gdzieś mamy na przykład jeszcze takie same, tylko białe. I tak samo jak poprzednie, może świecić światłem pulsującym. Jeżeli mamy włączony tryb stały świecenia, to wytrzymuje takie światełko około 20 godzin, a w trybie pulsującym 25 godzin. Ale oczywiście ma ono wymienne baterie, czyli kiedy zużyje się bateria, to nie musimy po prostu wyrzucać tego do kosza i kupować kolejnego światełka, tylko wystarczy, że zainwestujemy w dwie baterie. Czyli tutaj mamy dla większych psów, a teraz może pokażemy coś dla mniejszych. Na przykład takie w kształcie takiego kryształku. I te już świecą tylko i wyłącznie światłem stałym. Włączamy je poprzez przekręcenie. I tutaj żywotność tego, no z racji mniejszej baterii, to jest 24 godziny i również jest zasilana zasilane jest to na baterię. I tutaj możemy jeszcze pokazać, w ten sposób wyłączamy. I tutaj mamy jeszcze światełko białe. Są oczywiście różne kolory, zielone, czerwone też są z takich małych.
I takie światełko tutaj mam już rozpakowane, sobie możemy przyczepić fajnie do obroży. Jest tutaj taki łatwy zaczep. Tutaj mamy obrożę. Łatwym takim gadżetem, sposobem na to, żeby oświetlić psa, są nakładki na obrożę.
To zaczepiamy.
Ta nakładka przyczepiana jest na rzep. Tak samo jak poprzednie te zawieszki, może ona świecić światłem albo ciągłym, albo pulsującym. I teraz taka nakładka jest wodoodporna. Jest również zasilana na baterię, którą można wymienić. I czas świecenia takiej nakładki wynosi albo 75 godzin, jeżeli świeci światłem stałym, lub też 150 godzin, jeżeli świeci światłem migającym, więc znacznie więcej niż tych zaczepek do obroży. I również są one w różnych dostępne. Oprócz nakładek dla psa na obroże są też zabawki świecące, tak <laughs> żebyśmy nie musieli szukać ich w ciemności. Jeżeli nam po prostu pies nie przyniesie tej zabawki, czy też sam nie będzie mógł ją znaleźć. I pierwszym takim rozwiązaniem jest świecące frisbee dla psa. Tu akurat mamy frisbee czerwone. Również jest taki sam przycisk z tyłu jak w przypadku tych nakładek. Przyciskamy i frisbee nam świeci w ten sposób, że tutaj mamy diodę, która daje światło na cały ten przezroczysty przedmiot. Jest zasilane na dwie baterie i żywotność, czas pracy jednej baterii to jest 150 godzin, więc uważam, że to jest dość sporo. No i jeżeli nasz pies lubi aktywność fizyczną i po prostu wychodzimy z nim na przykład na dłuższy spacer wieczorem, bo akurat mamy czas, no to nie musimy się martwić o to, że zgubi on taką zabawkę. To frisbee jest również odporne na wstrząsy, na wilgoć i wysokie i niskie temperatury. Tutaj mam jeszcze frisbee w kolorze zielonym.
Wygląda w ten sposób. I tutaj mamy jeszcze świecącą piłkę. Jest to super rozwiązanie, bo piłka jest bardzo wytrzymała, jest zrobiona z mocnej gumy. Tutaj możemy, żeby piłka świeciła, musimy tu przycisnąć na środku i przytrzymać. No i mamy świecącą piłkę. Jest ona naprawdę widoczna w ciemności i spokojnie możemy taką piłkę rzucić w ciemne wieczory pieskowi. Jeżeli chodzi o parametry tej piłki, jeżeli chodzi o zasilanie, to są to dwie wymienne baterie i ta piłka jest wodoodporna, unosi się na wodzie i nie musimy się martwić, że stanie się coś z diodą, która jest w środku, ponieważ ona jest pokryta bardzo grubą gumą. Dlatego tak ciężko ją włączyć i wyłączyć. Ja musiałam użyć dość dużej siły po to, żeby zabezpieczyć ją przed przypadkowym włączeniem i wyłączeniem, tak? Czyli zarówno wtedy, kiedy nosimy ją w plecaku, gdzie idąc na spacer, dochodząc do jakiejś łąki, i zarówno po to, żeby nie stało się to, kiedy rzucamy piłką i odbijamy i piłka